Arek, cały dym związany z ziołem jest żegnany. I teraz się nie masz o co martwić. Ja wiem, że się bardzo martwisz śpiąc. Ale ty się nie martw.
Brzuch mnie boli, kurwa.
Nie martw, brzuchu cię boli, mnie boli mózg. Ale nie martw się, jesteś... Załatwiliśmy, że jesteś niekryty krytyk. Nie bój się.
Poradź mi coś na mój brzuch, a nie.
Jesteśmy kryci.
Poradź mi coś na brzuch.
Dobrze, kurwa, no co masz ci dać? Ketonal albo kurwa Pentagon.
O kurwa. Ja mam drugi, trzeci temat zaliczony. No i tak łatwiej. Nie, piąty mogę.
Jeden ketanol.
Wiesz.
Ketonal. Arek, masz go?
Ciekawe jak to jest.
Twoja baza dała ci ketonal. Zjedz to.
Nie chcę, nie chcę, nie.
Zjedz to, to jest przeciwbólowy.
Ty, Radek!
To jest przeciwbólowy, zjedz to.
Ty, bo ta polskie raty o 10 godzinie była.
Ale która?
Zjedz to, to jest przeciwbólowy.
Piąta nawet była.
Oni teraz
Będzie ci lepiej potem.
11.
Arek, zjedz to.
No, ona jest
Zjedz to, to jest przeciwbólowy.
I ona dzwoniła dopiero o godzinie 11.
specjalnie.
Żeby się...
Dlaczego tego nie chcesz zjeść?
Była 9:30, a o 10:00.
To jest kurwa przeciwbólowy.
No. Ona
A ona dzwoniła.
Arek! Będzie ci lepiej.
Piłem, kurwa.
No i chuj, że piłeś. Ja też piłem i brałem przeciwbólowy i myślisz, że co? Myślisz, że się stało?
I ma prawo.
I zadzwoniła o 11.
Nic mi się nie stało.
Jebana suka, to blondyna.
No.
To się w dziwnych przypadkach robi.
Ej, daj, to proszę drzwi, tylko kurwa, to jebana suka.
Tomek, ej.
No masz, zjedz to.
No dobra, no dobra.
Arek, no zjedz to, zaufaj mi, kurwa, będzie mi przyjemnie.
Odsuń się.
Coś zaufaj mi.
Ja nie mogę otworzyć drzwi, bo jebana suka.
Masz. Masz, uwierz mi, że będzie ci lepiej potem.
Tak.
W przeciągu pół godziny za godziny masz wyzdrowienia. Zjedz to.
Śpicie.
To jest jak fasolka. Coś mówię ci, że masz.
Ale to ja to ty,
Dlaczego oplułeś mi łóżko?
jadę.
Arek, masz to, żryj to.
No i...
Żryj to, Arek.
A ile ci zajmie?
Arek, żryj to.
To
Żryj to, żygaj tym, żryj to, żygaj.
ty, no,
Tyle? Na pewno? No.
A, bo ty będziesz żygał. To nie żryj.
A co, jedziecie? No, jest tam.
Arek nie będzie żygał! Nie żrę tego!
Dawaj, ja wtedy mogę wam koszulkę jak parę pożyczyć, bo ja...